Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kredycie na remont mieszkania. Zastanowimy się, co dokładnie obejmuje taki kredyt, jakie są jego zalety oraz na co warto zwrócić uwagę przed podjęciem decyzji. Podzielę się z Wami praktycznymi informacjami, które pomogą Wam lepiej zrozumieć ten temat i podjąć świadomą decyzję. Zapraszam do oglądania. Kupiłeś nieruchomość, która wymaga odświeżenia? Twój dom potrzebuje gruntownego remontu, aby nadawał się do dalszego, komfortowego i bezpiecznego użytkowania? Jeśli nie masz oszczędności, aby pokryć wszystkie koszty odnowy budynku, skorzystaj z kredytu na remont mieszkania. Co obejmuje tego rodzaju zobowiązanie? Sprawdź już teraz i przekonaj się, że współpraca z bankiem może przebiegać na naprawdę atrakcyjnych warunkach. Już niedługo będziesz cieszyć się domem marzeń. Kredyt na remont mieszkania, co to za oferta? Kredyt na remont mieszkania jest kredytem celowym. Oznacza to, że kredytobiorca wskazuje, na co konkretnie potrzebuje finansowego wsparcia i w jakiej wysokości. Instytucja bankowa zweryfikuje później, czy klient rzeczywiście przeznaczył pożyczone pieniądze na wskazane we wniosku potrzeby. Trzeba przyznać, że chociaż kredyt na remont mieszkania wiąże się z nieco większa liczba koniecznych do spełnienia formalności, a same banki stawiają potencjalnym kredytobiorcom więcej wymagań, to jednak takie zobowiązanie oferowane jest na preferencyjnych zasadach. Ogromna zaleta kredytu na remont mieszkania jest to, że tego rodzaju finansowe wsparcie jest znacznie tańsze i brane na dłuższy okres niż na przykład standardowy kredyt gotówkowy na dowolny cel. Kredyt na remont mieszkania, co obejmuje? Jakie cele remontowe możesz wskazać we wniosku kredytowym o kredyt hipoteczny na remont? Co obejmuje takie zobowiązania i jakie prace remontowe zaakceptuje instytucja bankowa? Sprawdź, jakie prace możesz zaplanować do realizacji przy wsparciu finansowym ze strony banku w ramach kredytu celowego. Okazuje się, że kredyt na remont mieszkania to zobowiązanie niezwykle elastyczne, które klient banku może dobierać wedle indywidualnych potrzeb oraz możliwości spłaty. Kredyt na remont elewacji. Kredyt na remont mieszkania możesz wykorzystać na różne cele, między innymi na odświeżenie elewacji całego budynku. Trzeba przyznać, że odmalowanie całej nieruchomości z zewnątrz wiąże się z naprawdę wysokimi kosztami. Jeśli tylko masz wystarczającą zdolność kredytowa, wskaż we wniosku cel zaciągania kredytu, jakim jest remont elewacji i dołącz kosztorys i zakres wszystkich niezbędnych prac. Kredyt na remont kuchni lub łazienki. Zastanawiasz się, czy warto wziąć kredyt na remont mieszkania? Co obejmuje takie zobowiązanie? Środki uzyskane z tego zobowiązania możesz przeznaczyć na gruntowny remont kuchni oraz łazienki. Co ciekawe, w kosztorysie możesz uwzględnić również zabudowę oraz niezbędne sprzęty AGD, jakie są Ci potrzebne. Okazuje się, że remont kuchni i łazienki wiąże się z największymi wydatkami, biorąc pod uwagę odnowienie całego mieszkania.
Nic dziwnego, że możesz potrzebować na ten cel finansowego wsparcia ze strony instytucji bankowej. Kredyt na remont ścian i podłog. Remont ścian to nie tylko ich odmalowanie. Twoja nieruchomość może wymagać ich gładzenia czy położenia płytek. W tym celu bez problemu zaciągniesz kredyt celowy. To samo dotyczy remontu podłog. Zobowiązanie kredytowe może dotyczyć cyklinowania parkietu albo całkowitej wymiany desek. Z powodzeniem uzyskasz te środki na płytki gresowe, panele czy podłogę z żywicy epoksydowej. Kredyt na remont instalacji. Kolejny kosztowny wydatek może wiązać się z wymiana instalacji elektrycznej czy hydraulicznej. Takie prace dotyczą najczęściej gruntownego remontu starych nieruchomości. Na ten cel również możesz uzyskać kredyt hipoteczny. Kredyt na remont i prace wykończeniowe. Jeśli kupiłeś nowa nieruchomość, możesz wziąć kredyt na remont mieszkania lub domu w celu jego wykończenia. Deweloperzy bardzo często sprzedają nieruchomości w stanie surowym. Nierzadko dochodzi również do sytuacji, w której kredytobiorca stawia dom wolnostojący, ale brakuje mu już środków na jego wykończenia. Z pomocą przychodzą wtedy banki. Weź tylko pod uwagę, że twoja zdolność kredytowa musi być wystarczająca, tym bardziej jeśli spłacasz już kredyt hipoteczny na zakup domu. Chcesz wziąć kredyt na remont mieszkania? Co obejmuje takie zobowiązanie w zakresie wykończenia nieruchomości? Wykończysz ściany i podłogi, wykonasz instalację i oświetlenie oraz nabędziesz sprzęty AGD i RTV. Remont może nie obejmować zaś mebli czy dodatkowych elementów dekoracyjnych. Co można kupić za kredyt na remont? Przedstaw bankowi zakres prac i kosztorys ich realizacji, a dowiesz się, czy potrzebne środki zostaną Ci udzielone. Ten dokument jest niezbędny, aby instytucja bankowa mogła wydać decyzję pozytywną. Co więcej, weź pod uwagę, że już po otrzymaniu pieniędzy i wykonaniu remontu, przedstawiciel instytucji bankowej odwiedzi Cię w celu weryfikacji nieruchomości. Ekspert sprawdzi, czy zakres wykonanych prac jest zgodny z założeniami, które zostały wskazane we wniosku o kredyt na remont mieszkania. Czy warto wziąć kredyt na remont? Czy warto zaciągnąć kredyt na remont mieszkania? Kalkulator kredytów hipotecznych oraz ranking takich zobowiązań pomoże Ci odpowiedzieć na to pytanie. Dzięki tym narzędziom sprawdzisz maksymalna wartość kredytu na remont, wysokość miesięcznej raty, wskaźnik RRSO, czyli całkowite opłaty, jakie musisz ponieść w związku ze współpracą z danym bankiem, zdolność kredytowa, dodatkowe bonusy, jak możliwość nadpłacania zobowiązania, całkowitej spłaty czy wakacji kredytowych w razie potrzeby.
Podsumowując, kredyt na remont mieszkania to doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy pragną poprawić komfort swojego lokum. Obejmuje on różnorodne wydatki, takie jak prace budowlane, zakup materiałów czy modernizację instalacji. Przed podjęciem decyzji warto dokładnie przeanalizować swoje potrzeby oraz możliwości finansowe, aby wybrać najkorzystniejszą ofertę. Pamiętajmy, że dobrze zaplanowany remont może znacząco zwiększyć wartość naszego mieszkania oraz poprawić jakość życia. Dziękujemy za oglądanie i życzymy powodzenia w realizacji Waszych projektów remontowych.